Siemcia, witam w Pechowe Love, czyli w podcaście, w którym czytam wasze nieudane historie miłosne. Moi drodzy, słyszymy się ostatni raz w tym roku, więc chyba jeszcze raz mogę wam po prostu podziękować za dwa tysiące dwudziesty trzeci. Póki co łącznie pojawiło się sześćdziesiąt pięć odcinków, także ciekawa jestem, jaki wynik będzie w przyszłym roku. No, setki raczej nie dobijemy, wątpię. To był intensywny rok, chociaż z drugiej strony mam wrażenie, że tak można powiedzieć o każdym roku. W ogóle jakiś czas temu na TikToku widziałam taki trend, że ludzie robią takie podsumowania randkowe. Wiecie, wyciągają komputer, robią pokaz slajdów i mówią o swoim randkowaniu w tym roku. No i cóż ja mogę powiedzieć, tak naprawdę był mega lipny. <laughs> No będę szczera z wami. Były różne sytuacje, że pisałam z ludźmi, ale nawet powiem wam, że chyba w tym roku nie doszło do żadnego spotkania. Chyba tak. Jakoś tak byłam trochę zniechęcona do tych aplikacji. Nawet jeżeli z kimś pisałam, to w sumie te rozmowy nie były na tyle ciekawe, żebym chciała kogoś poznać w prawdziwym życiu. To brzmi trochę smutno i ja nie twierdzę, że na aplikacjach randkowych nie da się nikogo znaleźć, wręcz przeciwnie. Aczkolwiek często to nie jest takie proste. No i tak naprawdę życie samo weryfikuje, czy poznaliśmy kogoś na aplikacji randkowej, czy w prawdziwym życiu. Mam znajomych, którzy na przykład mają dzieci i poznali się przez aplikację randkową. Mam też takich, którzy na przykład poznali się przez Instagrama, lajkując sobie zdjęcia. W każdym razie tak sobie ostatnio myślałam, że opowiem wam w tym odcinku o mojej ostatniej pechowej, nawet nie randce, tylko bardziej o pisaniu, o sytuacji z aplikacji, bo tak jak powiedziałam na początku, no raczej ten rok nie był pod tym względem dla mnie szczęśliwym, aczkolwiek pewnie jakbym była bardziej uparta i chciała się poznawać z tymi wszystkimi ludźmi, no to doszłoby do tych spotkań, no ale nie doszło. I już wam mówię jedną ze świeższych historii. Mam w życiu takie momenty, takie impulsy, pewnie jak każdy, że stwierdzam, dobra, ja może przesadzam, może jestem zbyt wymagająca, może po prostu dam komuś szansę, poznamy się i to będzie to. Przymknę oko na pewne rzeczy, które mi się nie podobają, może to będzie akurat ten jedyny. Zresztą wiecie, tak naprawdę z wiekiem, Boże, brzmi jak stary człowiek, nie jestem aż taka stara jak coś, ale zauważam coś takiego, że jak poznaję kogoś na żywo, ta rozmowa się mega klei i w ogóle jestem coraz bardziej ciekawa tego człowieka, to tak naprawdę ten wygląd schodzi na dalszy plan. I prawdopodobnie gdybym spotkała tę osobę na aplikacji randkowej, to dałabym w lewo. I wtedy się zastanawiam, kurczę, jaki ja mam właściwie typ? Nie wiem, chyba ta osobowość po prostu robi robotę. Dobra, wracajmy do historii randkowej, to znaczy nie randkowej, pechowej. Wchodzę na aplikację, widzę typa. Może nie do końca w moim typie, ale wygląda okej, daję w prawo. No i mamy parę. No i typ do mnie pisze. Prawdopodobnie coś tam nawiązując do mojego zdjęcia. Odpisuję mu i zagajam temat. Pytam, jakim jest człowiekiem, co na przykład robi, kiedy nikt nie patrzy. Myślę sobie, no może to ciekawy temat, może mi coś o sobie powie. No i po prostu lepiej go poznam. Dostałam krótką odpowiedź, po czym typ mówi, że mamy przejść na WhatsAppa i żebym dała mu swój numer. I ja tak patrzę na tę wiadomość i myślę, stary, nie wiem kim ty jesteś, dlaczego ja mam ci dawać mój numer? No nie, no nie dostaniesz. Więc mu odpisuję, że no nie dam mu swojego numeru, bo go nie znam. Zamieniliśmy dosłownie dwa zdania.
Typ jednak się nie poddaje, mówi, że no ale wiesz, na WhatsAppie lepiej się rozmawia, a ta aplikacja źle działa. Ja się zastanawiam, czemu niby źle działa, skoro piszemy. Wiadomości dochodzą. Nie wiem, może nie dostaję jakichś powiadomień. No ale też nic się nie stanie, jak nie porozmawiamy przez dwie godziny, pięć godzin i na przykład wrócimy do rozmowy wieczorem. Przynajmniej no ja mam takie podejście, że chcę dać sobie trochę czasu, poznać tę osobę, w ogóle jej w jakimś tam stopniu zaufać, zobaczyć, czy rozmowa się w ogóle klei, a jednak dawanie numeru telefonu, no to jest kurwa dawanie numeru telefonu. No nie, no nie dam. Facet dalej się nie poddaje i tak, nasze jedyne rozmowy tak naprawdę, poza moim jednym pytaniem o to, jakim jest człowiekiem, były o tym, że ja nie chcę mu dać numeru telefonu. Napisał mi więc, że możemy się przenieść na Instagrama i podał mi swoją nazwę. Zgaduję, że ta osoba w ogóle mnie nie kojarzyła z przestrzeni publicznej i to jest dla mnie jak najbardziej okej. Ja jednak wolę no zostać na aplikacji i tam popisać. Dla mnie ta aplikacja właśnie temu służy. Zresztą jak napisałabym na Instagramie, to byłoby sprawdzanie moich wszystkich social mediów i ta relacja no siłą rzeczy byłaby inna. Niemniej no przyznaję, że byłam ciekawa jego Instagrama, także weszłam i sprawdziłam. I okazało się, że jest to jeden z uczestników programów typu Warsaw Shore. I ja poczułam, że <laughs> chyba jesteśmy z dwóch innych bajek. Ale jednocześnie sobie pomyślałam, że no kurczę, nie chciałabym z tego powodu kogoś skreślać, bo sama też nie chciałabym być skreślona za to, że tworzę w internecie. Powiedziałam więc wprost, że wolę pisać przez aplikację randkową, a jeżeli mu to nie pasuje, no to życzę mu wszystkiego dobrego. Nie dostałam na to odpowiedzi, ale za to zostałam prawdopodobnie zablokowana i usunięto parę. No i w sumie to jest koniec tej historii. Facet się praktycznie niczego o mnie nie dowiedział. Cała rozmowa sprowadziła się do tego, że naciskano na mnie, abym podała komuś obcemu swój numer telefonu. No ja podziękuję. Trudno. Najwyżej straciłam swoją miłość życia. No i chyba w ten sposób kończę ten rok randkowania. Mocne dwa na dziesięć, średnio polecam. A skoro mamy już moją pechową historię za sobą, to przejdźmy do waszych. Czasy gimnazjum ja byłam spragniona posiadania chłopaka, ale byłam jednocześnie uważana za mango zjeba. Mimo że słyszałam parę komentarzy, iż jestem atrakcyjna, to niestety moje zainteresowanie animacją i komiksem japońskim w oczach innych mnie dyskredytowało. Na Facebooku znalazłam grupę dla samotnych otaku i poznałam tam gościa z okolic Warszawy. Był jakoś starszy o dwa lata. W każdym razie umówiliśmy się w Złotych Tarasach. Jak się okazało, to w miejscach publicznych zachowywał się dosyć specyficznie. Powiem wprost. W praktyczny sposób dowiedziałam się, że ma fetysz stóp. Siedzieliśmy przy stolikach niedaleko jakiejś kawiarni, a ten zaczął rozpinać moje kozaki i głaskać mnie po nogach z tekstem, że chciałby zobaczyć moje stópki w ciekawszej sytuacji i sprawdzić, co potrafią. Boże. Obrzydliwe. Bardzo szybko wymigałam się do domu. Ale przez to, że sam kontakt był miły, to jeszcze wymienialiśmy wiadomości i w jednej z nich powiedział mi, że ma już dziewczynę, która chętnie dzieli się z nim swoimi nogami. Więc nara.
Okej, czyli jak rozumiem, tak zakończyliście swoją znajomość. Dałaś mu kosza stopą. Nie wiem, czy tak mogę w ogóle powiedzieć, no ale hit. Ja stópkarą nie jestem i nie oceniam, każdy może mieć jakieś fetysze, ale jednak jak jesteś w miejscu publicznym, to zdejmowanie butów, no nie jest najprzyjemniejszym widokiem i niekoniecznie wiąże się z przyjemnym zapachem. Nie mówię, że autorce śmierdziały stopy, nie, nie, nie. Tylko jednak myślę, że po prostu przestrzenie publiczne no nie są najlepszym miejscem na zdejmowanie butów. Ale cóż, no chłopak znalazł partnerkę, której ten fetysz nie przeszkadzał, być może nawet miała taki sam, kto wie. No i dobrze dla nich, a dla ciebie dobrze, że jednak postawiłaś granicę i szybko się zwinęłaś do domu. Kolejna historia. Całość miała miejsce na początku roku szkolnego, ponad trzy lata temu, kiedy rozpoczęłam naukę w liceum. Ja i moje dwie koleżanki z klasy zdecydowałyśmy się uczęszczać na szkolne koło debat oksfordzkich. Niestety nie mogłam przyjść na pierwsze zajęcia, ale koleżanki zapoznały mnie z chłopakiem, którego tam spotkały. Nazwijmy go Mateusz. Obie miały na jego temat bardzo pozytywne zdanie i mi też wydawał się sympatyczny. I jak się myliłyśmy! Ale o tym później. Muszę wprowadzić jeszcze jedną ważną bohaterkę, nazwijmy ją Karina. Pierwszy raz spotkałam ją na drugich zajęciach i kiedy okazało się, że mamy podobne zainteresowania, to zaczęłyśmy się przyjaźnić. Ale wróćmy do Mateusza. Z nim też zacieśniałam relacje i nawet zapoznałam go z Kariną. Miałam jednak wrażenie, że coś za dobrze im się rozmawia i w pewnym momencie chciałam ją odciągnąć jakby na bok i powiedzieć jej, że Mateusz mi się podoba. Ale na całe szczęście tego nie zrobiłam. Pewnego dnia zapytałam się Mateusza, czy nie chciałby pójść ze mną do jednego ze sklepów, który chciałam zobaczyć. Kiedy się zgodził, to powiedziałam mu, o której kończę i gdzie, no i się umówiliśmy po lekcjach. Całe spotkanie z Mateuszem tak ogólnie przebiegło całkiem dobrze. Ale potem zaczęło się robić dziwnie. Kiedy już się dowiedział, z której jestem grupy, bo moja klasa była wtedy podzielona na grupy, przestudiował cały mój plan lekcji i jak sam powiedział, wpisał go sobie do kalendarza, aby zawsze móc do mnie przyjść na każdej przerwie. Na początku było to miłe, ale potem zaczęło mnie niepokoić i męczyć, bo chłopak był bardzo aspołeczny i nie mogłam jednocześnie rozmawiać z nim i z moimi przyjaciółmi. A dziwnie się czułam, kiedy on stał z boku i się na mnie patrzył. Osoby z klasy się skarżyły nawet, że nie lubią, kiedy ten dziwny chłopak stoi zawsze pod naszą salą i przysłuchuje się rozmowom. Kiedy mieliśmy zastępstwo za jedną lekcję i przeniesiono nas na drugi koniec szkoły, myślałam, że mamy od niego spokój. Ale się pomyliłam. Kiedy przyszedł, powiedział, że znalazł na stronie szkoły terminarz ze wszystkimi zastępstwami i stąd wiedział, gdzie nas szukać. Pewnego dnia, kiedy kończyliśmy o tej samej godzinie, zaproponował nawet, że odprowadzi mnie do domu, pomimo że mieszka zupełnie po drugiej stronie miasta. Czułam się naprawdę źle i nieprzyjemnie z tym, że nie mogłam się nigdzie bez niego ruszyć.
Koleżanki radziły mi, abym powiedziała mu, co o tym myślę, ale tchórzyłam za każdym razem. Myślałam, że moja rzeczywistość tak właśnie będzie wyglądać aż do końca szkoły. Aż wreszcie miarka się przebrała. I nie pamiętam, co dokładnie było tego powodem. Może fakt, że jeden gościu z naszej klasy widywał Mateusza tak często, że zauważył, że ten zgolił swojego dziewiczego wąsika. A może fakt, że kiedy powiedziałam, że nie wiem, kiedy jest Dzień Niepodległości w jakimś kraju, to Mateusz stwierdził, że jestem zbyt głupia na rozszerzoną geografię. I tak byłam na profilu matematyczno-geograficznym. A może powodem było coś jeszcze innego? W każdym razie w końcu najdelikatniej jak potrafiłam, powiedziałam mu, żeby przestał za mną chodzić. I jeszcze kilka razy przychodził, ale kiedy moja klasa stanęła w mojej obronie, to po prostu przestał. Ostatnio zauważyłam, że upolował sobie nową ofiarę. Mam nadzieję, że nie będzie tej osobie tak przeszkadzał jak mnie. A co do Kariny, to cieszę się bardzo, że wtedy jej nie powiedziałam, co myślę o Mateuszu. Dlaczego? Bo gdybym to zrobiła, pewnie nie byłybyśmy już od półtora roku razem. Dzięki wielkie za wysłuchanie. What? Ale plot twist na końcu. No tego się nie spodziewałam. Gratulacje, dużo miłości dla was. Szok. Historia o creepie, totalnym. Współczuję takich doświadczeń i nie chodźcie za ludźmi. To, to nie jest fajne, to jest niepokojące. Miejcie też swoją przestrzeń, swoich znajomych. Nie musicie mieć wszystkiego wspólnie. No i też takie chodzenie za kimś na każdej przerwie daje taki obraz osoby kontrolującej, może zaborczej? Niemniej mam nadzieję, że on sobie to wszystko poukładał i no nie zachowuje się już w ten sposób. A wam, dziewczyny, jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Kolejna historia. Moja pechowa historia zaczęła się dziesięć dni temu. Byłam na obozie letnim i był tam chłopak, na potrzeby historii nazwijmy go Kuba. I ten Kuba od samego początku mi się nie podobał. Miał fryzurę taką z wygolonymi bokami, a na środku miał kępę <laughs> zwisających, tłustych włosów, które zwykle przy takiej fryzurze upina się w kok z tyłu. Od początku się do mnie lepił, no nie potrafiłam się go pozbyć. Jak przechodziłam koło niego, on chwytał mnie za ramię i popychał w stronę, którą szłam. Podawał mi rękę, której nie przyjmowałam, jak się wywalałam i tak dalej. Pod koniec obozu okazało się, że kolega z jego pokoju słyszał, jak Kuba mówi do swojej mamy, że mnie poznał, że jestem taka ładna i w jakim wieku chciałby wziąć ze mną ślub. A w jakim dzieci? Tak, dzieci! Ja mam trzynaście lat, tak jak on. Na koniec obozu były koperty, do których można było wrzucić jakieś podziękowania, czy coś takiego. Kuba na tej karteczce napisał mi wprost, że mnie kocha. Na tym obozie poznałam też innego chłopaka, który dla odmiany mi się spodobał. No i on pierwszy do mnie zagadał. Przychodził codziennie do mojego domku, prosił o gumę, żelka, witał się ze mną codziennie. Dziewczyny z mojego pokoju wręcz mnie z nim shipowały. No i cóż mogę powiedzieć, no zabujałam się w nim po uszy. Myślałam, że on czuje to samo. No i jak bardzo się myliłam. Wchodzę dzisiaj na Instagrama i widzę, że dodał nowe zdjęcia. Patrzę, jakaś dziewczyna skomentowała, że hot, a on odpowiedział na to dwoma serduszkami.
Po wejściu na relację, którą dodała ta dziewczyna, wynikało, że są razem. Płakałam przez kilka godzin, no, ale tak bywa. Tutaj się historia kończy i mieliśmy dwa wątki. Chłopaka, który ci się nie spodobał i chyba nie mył włosów. Polecam myć. I chłopaka, który ci się spodobał, ale chyba po obozie nie mieliście zbytnio kontaktu albo nie wiadomo, co tam się stało. I ja tutaj skomentuję tylko tego drugiego, bo to jest ciekawe, w jaki sposób próbujemy odczytać sygnały. Że ktoś codziennie nas wita, że prosi o gumę albo żelka i my sobie potrafimy naprawdę dużo dopowiedzieć. A czasami ktoś po prostu ma ochotę na gumę i jest miły. I tam nie ma drugiego dna. No cóż, no autorka ma tutaj trzynaście lat. I w ogóle jest to taka jedna z historii osób młodszych w tym podcaście. Jednocześnie chciałam tylko powiedzieć, że jestem pewna, że kogoś spotkasz i że to będzie odwzajemnione i tego też ci życzę. A temu chłopakowi, tej koleżance niech się dobrze wiedzie i nie ma co się na nich skupiać. Wysyłam tu lasy i ściskam. I na tej historii skończymy dzisiejszy odcinek podcastu. Bardzo Wam jeszcze raz dziękuję za cały rok. Słyszymy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym i życzę Wam cudownych randek, fajnych ludzi, dużo miłości, przypałowych historii, ale takich pozytywnych. Ściskam Was ciepło, bez odbioru.